Nowe, jeszcze bardziej ekologiczne podejście do ulubionego przez wszystkich produktu chusteczek do prania BioTrim. Ekologiczne i kompaktowe opakowanie. Wzmocniona koncentracja składników aktywnych. Chusteczki BioTrim odpowiednie do prania ręcznego i mechanicznego. W przypadku stosowania do prania mechanicznego załaduj ubrania do komory pralki. Na wierzchu połóż odpowiednią ilość chusteczek. Uruchom pralkę. W przypadku prania ręcznego rozpuść chusteczki BioTrim w wodzie. Zanurz w roztworze ubrania. Chusteczki BioTrim są dostępne w dwóch wariantach. Coconut idealny wariant dla tych, którzy lubią delikatny zapach na ubraniach po praniu. I Zero odpowiedni dla wrażliwej skóry i tych, którzy nie lubią obcych zapachów na rzeczach. Chusteczki BioTrim, czystość każdego dnia.